Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska. Chciałbym zaprezentować montaż instalacji gazowej B R C Sequent S D I dwa zero. Do tego modelu T S I jest to oczywiście Skoda Octavia, silnik jeden cztery T S I sto dwadzieścia dwa konie. Kod silnika to jest C A X A, czyli CAXA. Auto jest z dwa tysiące dwunastego roku. Została tutaj zamontowana właśnie dedykowana instalacja gazowa B R C do tego modelu, jednostka S D I dwa zero. Jeżeli chodzi o komponenty, w tym miejscu widoczny jest reduktor od instalacji gazowej. Tuż po lewej stronie widać filtr fazy lotnej, wtryskiwacze gazowe oraz po lewej stronie przy kielichu widoczny jest elektrozawór wraz z filtrem fazy ciekłej. Jeżeli chodzi o centralę sterującą, została ona zamontowana tutaj w tym miejscu. Właściciel oczywiście zamontował tą instalację ze względu na oszczędności, jakie generuje, ponieważ podczas pracy na gazie tutaj no, różnica kosztów jest znaczna. Wcześniej wydawał około pięćset złotych na benzynę, teraz będzie wydawał około dwieście siedemdziesiąt złotych na benzynę i gaz, ponieważ jest to oczywiście instalacja czwartej generacji pracująca wraz z dotryskiem benzyny. Ten dotrysk jest potrzebny celem chłodzenia fabrycznych wtryskiwaczy benzynowych, które są zamontowane tutaj bezpośrednio w głowicy w komorach spalania. Auto paliło około dziesięć litrów benzyny, teraz będzie to dziesięć do jedenastu litrów gazu plus dotrysk. Dotrysk oczywiście ma chłodzić te wtryskiwacze. To jest około litra, dwóch litrów benzyny na sto kilometrów. W trasie oczywiście można zejść z tym dotryskiem nawet do pół litra na sto kilometrów, ale to wszystko zależy już od stylu jazdy. Więc taka instalacja średnio generuje nam dwieście trzydzieści złotych oszczędności na tysiące kilometrów. Przejdziemy teraz dalej. Przełącznik został wy-, zamontowany w miejscu wybranym przez klienta po lewej stronie od kierownicy. Podczas jazdy jest on oczywiście widoczny. W bagażniku został zamontowany maksymalnie duży pięćdziesięciopięciolitrowy zbiornik. Jest on oczywiście tankowany w osiemdziesięciu procentach, co zapewni nam tutaj zasięg w cyklu miejskim na poziomie czterystu kilometrów. Jeżeli chodzi o wlew L P G, został oczywiście zamontowany pod klapką wlewu paliwa, wymaga zastosowania dokręcanej przejściówki, ale po zamknięciu klapki jest on całkowicie niewidoczny. E, podsumowując, koszt montażu instalacji gazowej do tego modelu to jest cztery tysiące sześćset złotych, a całkowity zwrot, e, kosztów, czyli zwrot tej inwestycji w L P G, następuje już po dwudziestu tysiącach kilometrów, więc bardzo szybko. Dziękuję serdecznie i zapraszam do skorzystania z usług Energy Gaz Polska.